Przed Państwem prasa McHale V6 750. Model pod koniec zeszłego roku zastąpił prasę V660. Czym nowa prasa różni się od zastępowanego modelu?
Zasadniczo producent tutaj się nie pokusił o zbyt wiele zmian. Główną różnicą pomiędzy tymi prasami to są nowe osłony. Jest też mała zmiana w aparacie wiążącym siatkę. Chodzi o to, że aparat jest przystosowany teraz do szerszej siatki, czyli 1,30 m bez problemu już można włożyć. Tak jak Pan wspomniał, producent pokusił się o zmianę nomenklatury nazewnictwa. Wcześniej mieliśmy 660, teraz jest V6 i ona jest podzielona V6 750 to jest prasa z rotorem, V6 740 to jest prasa bez rotoru. Wcześniej ten model się nazywał V640.
Pewne zmiany zaszły też w obrębie kanału przepływu. Jakie to są zmiany?
Tak, jeżeli chodzi o tą nowość, która w sumie też wcześniej, w wcześniejszych modelach była, ale nie była tak, można bardziej powiedzieć, było tak głośno o tym mówione. Podłoga jest wstępnie jest zawieszona na takich amortyzatorach gumowych, co pozwala na wstępną pracę, czyli kiedy mamy większy pokos, po prostu podłoga już pracuje, co umożliwia też łatwiejszy przepływ materiału. Dodatkowo też przy podłodze jest zamontowana taka płyta z teflonu, która też ułatwia poślizg tego materiału, dzięki temu po prostu możemy ustrzec się od jakichkolwiek zatorów. Wiadomo, oczywiście sama podłoga, jak i belka nożowa są opuszczane hydraulicznie. To już też było wcześniej w tych modelach. To w sumie tyle.
Co ciekawe, McHale jako właściwie jeden z nielicznych producentów, jeśli chodzi o podbieracz, oferuje dwa rozwiązania.
Tak, my w standardzie zamawiamy maszyny z podbieraczem krzywkowym. Natomiast jeżeli ktoś sobie zażyczy, jest opcja zamówienia maszyny z podbieraczem bezkrzywkowym. Wiadomo, jedno i drugie rozwiązanie ma swoje plusy, swoje minusy. Ogólnie się utarło tak, że do zbioru sianokiszonek bardziej zaleca się podbieracz krzywkowy, natomiast jeżeli ktoś zbiera tylko słomę, no to wtedy bezkrzywkowy trochę lepiej się sprawdzi. Może dlatego, że jest też na pewno łatwiejszy w obsłudze, no po prostu jest bezobsługowy.
Tak, no w przypadku sianokiszonek głównie chodzi tu pewnie o czystość paszy.
Chodzi też o czystość, ale chodzi też głównie o to, że wiadomo, pokosy są nierówne. Kiedy mamy porobione długie warkocze, gdy zgrabiarką już tak niedokładnie się zgrabi, wtedy przy podbieraczu bezkrzywkowym jest większa możliwość zapchania tego podbieracza po prostu.
Krzywkowy dzięki swojej tam specyficznej budowie raczej to niweluje taką możliwość zapchania.
Jeśli chodzi o system oplotu siatką, tutaj McHale też ma swoje rozwiązanie.
Tak, jest to rozwiązanie autorskie. To jest tak zwany po prostu w McHale'ach, przynajmniej w VC jest hydrauliczny naciąg siatki. Jest to fajne, fajne rozwiązanie, umożliwia nam to sterowanie naciągiem siatki z kabiny operatora. Jeżeli mamy słabszej jakości siatkę, możemy sobie po prostu z kabiny zmniejszyć ten naciąg. Druga rzecz jest to rzecz też tak jak bezobsługowa. Wiadomo, jeżeli mamy mechaniczny naciąg siatki, producenci zalecają podczas zmniejszania się średnicy z samej siatki, zalecają regulację naciągu. Czy to ktoś robi, czy tego nikt nie robi, to też jest inna sprawa. Tutaj natomiast to nam ta mechaniczna regulacja odchodzi, po prostu jest cały czas hydrauliczny, stały naciąg siatki.
Dosyć wygodny jest też sam załadunek siatki.
Tak, załadunek siatki jest to super fajna sprawa. Chyba najlepsza w jakichkolwiek prasach. Po prostu kładziemy siatkę tylko na podest, siatka stamtąd jest pobierana, nie trzeba zakładać siatki na żadną rurkę. Nie trzeba jej nigdzie przewijać przez żadne pałąki, po prostu super fajna sprawa i naprawdę klienci to doceniają. Podnosimy to, siatkę wkładamy w to miejsce, kładziemy i końcówkę siatki wkładamy tu pomiędzy dwa wałki, przekręcamy i siatka jest założona.
Co jeszcze, jeśli chodzi o rozwiązania ułatwiające serwisowanie chociażby maszyny?
Znaczy, jeżeli chodzi o rozwiązania takie ułatwiające codzienną pracę i codzienne serwisowanie, to wiadomo, mamy automatyczne smarowanie łańcuchów, w opcji też jest automatyczne smarowanie łożysk, co też na pewno poprawia, ułatwia codzienną obsługę maszyny.
McHale zasadniczo w swoich prasach stosuje dwa systemy, jeśli chodzi o pasy. Mamy do czynienia z jednym lub trzema pasami.
Dokładnie tak. Tak jak pan powiedział, trzy pasy niby bardziej uniwersalne, natomiast maszyna z jednym pasem też jest przeznaczona, producent bardziej zaleca używanie jednego pasa przy zbiorach traw. Zaletą jednego pasa jest to, że po prostu maszyna nam się w środku tak nie brudzi. Cały materiał, który jest owijany, nie wlatuje pomiędzy walce. Co ciekawe, prasa owijarka zmiennokomorowa jest oferowana tylko z jednym pasem, czyli maszyna stricte przeznaczona do zbioru siano-kiszonek. Ona występuje tylko z jednym pasem, natomiast prasy możemy sobie wybrać, czy to z jednym, czy z trzema. Jeżeli chodzi o ilość, to tak średnio około 10% maszyn sprzedawanych przez nas to jest właśnie z jednym pasem.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.